And wy, mordy moje, Hunter Bright z tej strony, ze mną jest Mardey.
Cześć, to ja, witam was wszystkich serdecznie z tej strony Mardey Bright. Ym, Mardey.
Mardey Bright, Mardey. <laughs> Witamy was, słuchajcie, w kolejnym odcinku ze Sky Giantsów. W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy, że zrobimy sobie Redstone Challenge, który polega na tym, że będziemy walczyli po dopiero zebraniu tam, albo nawet nie po zebraniu, tylko w trakcie zbierania dziesięciu redstone tutaj orów i zobaczymy, kto z nas będzie miał większe szczęście w serduszkach.
Dokładnie. Czyli zbieramy dziesięć, bo w, ja kiedyś robiłem, ale na mnie krzyczeliście, że a Mardey, ślepy jesteś, nie widzisz redstone'ów, dlatego teraz po prostu jest liczba. Dobra, zobaczmy.
Tak.
Jeden, do tyłu.
Ja na razie jeszcze nie zbieram.
<laughs> A, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, to też zbieram. Plus jeden.
A niech cię.
Plus dwa.
<laughs> A niech cię. Chcesz buty?
Yy, chcę. Nie, nie, nie chcę, mam już.
Dobrze, to nie dostaniesz. O, kifol, jasne. Bardzo przydatny mieczyk.
Mieczek właśnie mam, mam klatę, mam buty.
Co tutaj jeszcze? O, mam spodnie kolejne, jeżeli potrzebujesz.
Przydałyby się. Nie ukrywam. Nic nie wybuchło.
<laughs> Kolejne spodnie. Okej, <laughs> okay, mam kolejny.
Nic nie...
O, i do tyłu, super.
No.
<laughs> Minus dwa.
Yy, plus trzy.
Ale mam niefart, no. Minus trzy.
Ja mam plus trzy serduszka. Ile wykopałeś?
<laughs> Zaraz z jednym serduszkiem będę latać. Trzy. Z czego wszystkie były minus trzy. <laughs>
No ja teraz mam jeden na minus, czwartego wykopałem. Dobra, plus trzy mam. pięć wykopałem. Po pięć mieliśmy, tak? Czy po dziesięć?
Możemy po dziesięć.
Dobra. Tak będzie możliwość, to po dziesięć.
Się znajdzie. Się, się gdzieś znajdzie po prostu. O, ja znalazłem jeden.
Dobra, tu widzę jeszcze jednego. I plus cztery.
Cztery. Minus cztery.
Jak mi się te lepsze trafiają.
<laughs> Jest! Pięć. Dobra.
Ja już sześć wykopałem.
Odzyskałem jedno serduszko.
E, tutaj mam siedem diaksów, to w takim razie... O, tu ktoś w ogóle buty zostawił.
Pięć, sześć, siedem, osiem,
O, siódmy.
dziewięć, jeszcze jeden.
Plus pięć serduszek.
No, ja mam minus trzy cały czas. <laughs>
E, masz te spodenki może?
Jasne, gdzie jesteś?
Ja jestem przy naszym gościu. Przydałby się jakiś enchant znaleźć. O, czekaj, sześć. E, to będzie... Kurde.
Daj mi, daj mi jednego.
No, kurwa!
To nie ja, to nie ja.
Co za kutas głupi zjebany, pierdolony.
<laughs> Hunter, nie denerwuj się. O, znalazłem.
No bo my sobie mamy challenge, a on kur...
O, i ostatnie. No, minus, minus pięć. Super.
Minus pięć, tak?
Mam pięć serduszek.
No ja chyba wykopałem ich siedem, osiem.
<laughs> Chodź, chodź, ja cię zaprowadzę. Chodź, chodź za mną.
Poczekaj, poczekaj chwilę. O, spodnie znalazłem, to nie muszę już.
Chodź, kumpel. Chodź, kumpel, ja ci pokażę. Chociaż tędy możemy przejść.
Złoty, czekaj, złoty jest u nas.
Mader złoty, co ty do mnie gadasz? O, hełmu nie mam.
Dobra, zabiłem go.
Nie mam hełmu i mam pięć serduszek. No to będzie tragiczne.
E, jakby co mam diaks, ale mam mało diaksów.
<laughs> Dobra, spoko, ja sobie kupię hełmik.
Ten, gdzie są te, te redstone'y, bo wykorzyściłem kilofa niechcący.
Chodź, chodź.
O, ktoś mi zabrał kilof, ja pierdolę, czekaj. Kilof, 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 kilof. Muszę sobie skraftować kilof, albo zrobić kilof, albo cokolwiek kilof.
<laughs> Te buty były.
Give me this drewno, because I, I need kurwa ten.
Give me this drewno.
Bo I need kurwa y, ten crafting table. I have a crafting table. No kurde. Tu ko nas, Mardej, weź coś zrób.
Eee, już lecę. A co ja mogę zrobić? Mam pięć serduszek.
Zabić. Próbować zabić, udawać, że zabijasz.
<laughs> Dobrze, będę udawać.
Kurde, z różnych drewien się nie da.
Kurde, nie mogę się przedostać. Halo, jak stąd wyjść?
Nie mam pojęcia, czekaj, bo ja... Gdzie mam patyki? A tu mam patyki, Boże, ja rozkopuję jak głupi, jest... A ja jestem głupi, nie? Weź.
Mamy, mamy enchant? Nie mamy? Mamy?
E, nie mamy.
Nie mamy? Łe, co za bida normalnie. Minus pięć serduszek, brak enchantu. I co ja teraz zrobię?
Poczekaj, bo ja jeszcze myślę. A to jest skomplikowany and długi proces.
Nie, tam nic nie ma. <laughs> End długi proces. O, tam jest enchant, dobra. To ja się po niego kopsnę, tyle tylko, że potrzebuję bloków.
Do nas jakiś zielony biegnie, ale na razie zielony.
Dzień dobry.
A, widzę już te.
No i czemu?
Wow, cię, panie, ale...
No chciałem cię tam zaprowadzić do tyłu.
Ojojojojoj, ale to mi się wydaje, że ten kolega coś chyba ma. I to nie jest skill.
O, mother bitch. O, ale go przepnął. Bardzo dobrze. Bardzo ładnie, bardzo pięknie.
Dobra, tu są, tu są na przodzie, widzę redstone'y.
Czekaj, chodź, ja ci pokażę. Chodź, tu po prawo.
Poczekaj, poczekaj. osiem, czekaj, osiem, dziewięć, dziesięć.
Kumpel, chodź.
Stary!
Plus siedem serduszek? sześć?
siedem plus siedem serduszek.
A nie chcę.
Ale pierwszy raz tak mi wyszło ładnie.
<laughs> Ja mam minus pięć. Super. dziesięć na dziesięć.
Nie no, spróbuj, może coś się uda ogarnąć.
No ale to był challenge, tak? No nie mogę już zbierać.
A, no dobra, faktycznie, bo challenge to są niepodważalne. Gdzie mamy enchant w ogóle jakiś, czy coś?
Już zebrałem, już wracam.
To dawaj komendarę. I lecę.
Dobra, spadłem. <laughs> W sumie mogłem recallnąć, ale...
No, recall jest o wiele lepszy. Tak na przyszłość.
Pięć serduszek, jak myślisz?
No
Co z tego będzie? <laughs> Ty jesteś tankiem, a ja jestem squishy gównem. <laughs> Tylko że do nas znowu.
ja jestem tanka, a ty jesteś łazanka.
<laughs> A, dokładnie. A ja jestem łazanka taka słaba. To jest kolej, wyjazd mi stąd gościu, co?
Gdzie jest ten zielony?
Co?
Jak on normalnie tutaj cheaty ma. Trzeba zielonych szybko przypieprzyć, dawaj.
Czemu? O, jeszcze jeden, pa, pa, jak się na nas sfokusowali. Widziałeś?
Bo co kurwa, bo lepszy kolor zajęliśmy, spierdalaj stąd. Buraku pastewny. Kurwa, giniesz, dobra.
Padła mi stąd, kurde, nie wiem.
Dawaj tego.
Już daję enchant.
Dawaj enchanta.
Albo nie, nie dam.
No daj.
<laughs> Proszę bardzo.
Dzięki. Jak ja mam mało rzeczy w ogóle, ty, ja mam tego mało enchantu. Ej, weź sprawdzaj, czy ten, czy ktoś może do nas idzie, czy coś.
Protection, protection. Ale ja ulepszam.
To nie jest argument.
Jak nie jest?
Mardej, a jak ktoś przyjdzie i cię trzaśnie, to też będziesz mówił, sorry, ale ulepszałem?
Tak?
Okej.
<laughs>
No nie mam na to argumentu, myślałem, że powiesz coś innego, ale...
Czekaj, czy ja ulepszyłem dwa razy spodnie? Czemu ulepszyłem spodnie? Dwa razy spodnie ulepszyłem.
Mi brakuje tylko hełmu enchantowanego. Ja, ile zielonych do nas leci, stary!
<laughs> Dobra, już lecę.
Pomóż, pomóż! Kurwa, co oni robią? Ten z tarczą popierdziela.
Dobra, zrzuciłem jednego. Ale ta tarcza nie działa przecież.
Dobra, poleciał.
Dawaj na zielonych.
Yy, dobra.
Chodź, idziemy im zrobić z dupy jesień średniowiecza.
Dobra, po której stronie oni są? Na lewo.
Po lewo od nas. Dawaj, idziemy ich na pyrkę wyjaśnić wszystkich. Tylko co, co, co to ma być? Ja przepraszam bardzo. Gdzie jest Lemost?
Poleciał jeden. O, dobra.
Aha, ty tam idziesz. Ja się tutaj, ja się tutaj snake'uję.
No tak se poleciałem. O, mam rampampagę.
O, rampampagę, super. Teraz będziesz więcej wart. <laughs>
Super. Nie jest to pocieszające. Patrz, co ja zielonym robię, nie? Jak ja sobie jeszcze odpaliłem regenerację, to już w ogóle. Bo se potkę...
Haksy sobie odpaliłeś, mówisz?
Tak, odpaliłem sobie potkę na regenerację, to jest taki haks najlepszy.
<laughs> Ej, oni tu enchant mają, ja, ja im go zabiorę.
Zabierz im.
<laughs> O tak, o, bo czemu nie?
Niech nie mają.
No i lecimy. I co jest, co jest, koleś, co jest? Wow, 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 e, wyłącz tego kurde haksa. Nie no, żartuję, nie masz haksa, ale wyłącz go.
<laughs> Nie masz haksa, ale wyłącz go.
Dokładnie.
Taki trochę nie do, nie do zniszczenia jestem w sumie przez ten challenge. Bo mam jeszcze pięć serduszek.
<laughs> Ja mam jeszcze dwa. <laughs> Tylko że ja miałem pięć, więc wiesz.
No, a ja już padłem właśnie. I nas cały czas tłuką.
Kto nas tłucze?
No nie wiem, no ktoś nas tłucze. Jakbym mógł, to bym...
No to, to trze- trzeba jej wyjaśnić, co to ma być.
No to idę.
No to na pyrkę, proszę bardzo.
A, żółty tam sobie strzela. Gnida, wypierdzielaj stamtąd.
O, zrzuciłeś go, nice.
Prawie.
Co jest, koleś? Co jest?
Prawie go zrzuciłem, bo on tam sobie lata i strzela.
No i proszę bardzo. No co ty, przecież spadł na dół.
Patrz, tu jest.
Dawaj go. Kurde, co jest, gościu? Co? Nie masz, kurde, tych niebieskich butów, to wyjazd mi stąd. To jest klub dla ludzi z niebieskimi butami.
Tu jest tylko... Wow, on też ma dużo życia.
No właśnie widzę.
Dobra, leży.
Wow, co się stało? Co to za explosion był?
On taki efekt wybuchu, taki efekt, efekt śmierci.
<laughs> Daj do zielonych.
Mhm, tylko ja pójdę bokiem sobie, żeby...
Czy... A ja też pójdę bokiem, cześć.
A, to ja sobie po prostu postrzelam w nich.
<laughs> To sobie poszczelaj, a ja będę tankować. Ty, ale uważaj na nich.
Oj, nie, nie dosięgam.
Mother bitch, ja ci dam, kurde. Kumpel pomocy!
Dobra, jeden poleciał. Dawaj drugiego. Pięknie.
<laughs>
Nie muszę ci pomagać.
Tylko że mam jedno serduszko. <laughs>
Poczekaj, ja będę w nich strzelał tutaj.
To strzelaj, a ja polecę tam.
E, no, wyżej, wyżej, wyżej. Co jest? O, dobra, trafiam.
Mother. Dobra. Co oni zrobili tutaj?
Kurwa, zabudowali się.
Jakąś pszczołę. No właśnie widzę.
O, dobra, trafiam.
O, ty... Dobra, jestem w środku.
Dobrze.
<laughs> Musisz tu do mnie przyjść.
Nie mogę, bo strzelam.
Możesz, pozwalam ci.
Nie mogę, bo strzelam. Nie śpię, bo strzelam.
Nie, nie śpię, bo strzelam. O, nie mogę mnie zabić, zobacz, co ja im robię.
Dobrze, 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 dobrze.
<laughs> Na pół serduszka, ja na pół serduszka ich biłem. I to tak dobrą chwilę.
Ja tu prawie zielonego zrzuciłem. No, leć, leć, kurwa.
No ale zielony, zielony nam próbuje bić. O, dobra, zabiliśmy go. No tak.
Kurwa mać, leci do nas do bazy.
Dobra, spoko. Ja już lecę.
A to jest niebezpieczne.
Co jest, koleś? Spadła mi stąd. Zrzuciłem go.
No panie, no ja nie chcę, żeby oni nas zabili, no.
No, trzydzieści osiem procent mamy, chill.
Jak to złoty? Co ten złoty? Jak on lata? Ty jaki wścieknięty. Jaki kurwa... Ty co on? Łocie panie. E, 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 oj, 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 oj. Trzeba złotych stary fokusować, bo to... To co on robi, to jest kurwa mać masakra.
No, ja kończę tutaj zielonych. Mother bitch, spadła mi stąd. Dawaj, ginka, ja, jajancie, dobra, wykończyłem.
Pięknie.
<laughs>
Dobra, ja lecę teraz szybko do żółtych od razu.
Dobra, to dawaj.
Ich wykończyć tam z łuku.
Ja też tam lecę.
O, double damage mamy.
O, super, nice.
Kurwa mać, spadłem! Ja w takim momencie.
No to, ale żeś klacz zrobił.
Ja cię nie mogę.
<laughs> Taki słaby. Dobra, spoko, ja już lecę do goldów.
Sprawdzam, czy ktoś do nas leci.
Co jest, koleś? Co jest, gościu?
U nas, u nas na razie czysto. U nas na razie czysto.
Wow, ale gościu ma epickiego antyknockbacka. O, wyłączył go, what? <laughs> Albo zlagowało, nie wiem. Dobra, zabiłem go.
Jeszcze raz lecę szybko.
O, blue teraz niszczymy. To chyba my nawet, wiesz?
To dobre. Kurde, tutaj brakuje bloków, ale się... O! To te...
Mother bitch.
Jest, udało mi się przeskoczyć. Mam łuk i strzelam.
Dobra, lecę do nich. <laughs> To strzelaj, bo mamy double damage.
Strzelam.
Dawaj, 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 p, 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 panowie, panowie.
Dobra, wygraliśmy to.
Halo, halo.
Nie ma szans, człowieku, żeby oni to ogarnęli.
O, wiesz, jaką ja mam regenerację? Ja z tymi pięcioma serduszkami się tutaj z wszystkimi biję.
<laughs>
O, dawaj, jest, jest, G G.
Pięknie, ale po... Ale to ostatnie to, człowieku, ale jak poleciało strasznie.
<laughs>
Bo ty widziałeś, oni mieli sto w pewnym momencie i nagle czterdzieści i nagle dead.
No bo był double damage, a widziałeś, co ja zrobiłem? Przez to, że miałem regenerację, to na tych pięciu serduszkach z czterema się biłem. I jeszcze zniszczył mi giganta.
To pięknie, pięknie.
<laughs> dziesięć na dziesięć.
No i pięknie, panie, piękny odcinek wyszedł kolejny. No, także przypominamy jeszcze raz ludziska, że jest y, y, Right to pięćdziesiąt K u Mardeja, żebyście wbijali, bo chyba zapomniałem powiedzieć na początku.
Super. A zapraszam, zapraszam, a nie ma problemu.
Y, i żebyście wbijali oczywiście na tego, na y, Mardeja na kanał i żebyście tam subskrybowali. Jak dobiłem pięćdziesiąt tysięcy, będę miał dziesięć burgerów, ale o tym nikt nie wie. Także mordeczki, serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. Nie zapomnijcie oczywiście, no tak jak to zawsze mówię, wpaść na kanał do Mardeja i...
I oczywiście ode mnie zapraszam do Hunterka, zostawcie mu tam trochę miłości, napiszcie mu coś miłego w komentarzu, zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I to by było na tyle.
Także to by było na tyle i, i, no, i, co, i co jeszcze chcesz powiedzieć?
I yy, yy, jadłem przed chwilą zupę, była bardzo dobra.
Tak, jadł przed chwilą zupę.
Nam, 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 nam.
I zjadł, powiedział, że była dziesięć na dziesięć ta zupa.
<laughs>
No, to...
Tak, dziesięć na dziesięć.
Także to by było na tyle i żegnam się z wami, widzimy w kolejnych odcinkach. Do następnego i trzymajcie się, yo!
Cześć!